Pierwszy numer był z dedykacją dla wszystkich wolnych dziewczyn, a tymczasem dla wszystkich wolnych dziewczyn, w szczególności pięknych blondynek. Czy są blondynki z nami? Nie widzę. Czy są blondynki z nami? A brunetki? Czyli tak sobie, tak? Rudych jest więcej. Nie ma. Okej, podnosimy rączki do góry, kochani, i klaszczemy. Musi być, idzie, musicie nam pomóc. No właśnie, o to chodzi. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. To będzie z dedykacją dla wszystkich wolnych blondynek. A ja tak, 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 a ty nie, nie, nie. Ja się w tobie zakochałem. Znacie to? A ja tak, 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 a ty nie, nie, nie. Ja się w tobie zakochałem, ale głośniej. A ja tak, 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 a ty nie, nie, nie. Ja się w tobie zakochałem, a ty nie chcesz. A ja tak, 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 a ty nie, nie, nie. Ja się w tobie zakochałem. Dziewczyny piszą! Nie ma lipy! Lecimy całość! Śmiało pokój! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Kochani, śpiewacie?
Na scenie piękni i młodzi, a ze mną grupa Shantel. Panowie, jak grało się w Siewierzu?
E, cześć wszystkim, e, wiecie co, no było fantastycznie, jesteśmy tutaj po raz pierwszy. E, Festiwal Jurajski, tak, Siewierz. Po raz pierwszy, chyba nie po raz ostatni będzie to organizowane. Mam nadzieję, że nasz znajomy Konrad e, w przyszłym roku jeszcze też nas zaprosi. No było fantastycznie, publika dopisała, pogoda, elegancko, cóż więcej.
Przybliżcie może coś więcej na swój temat naszym widzom, bo pewnie są tacy, którzy jeszcze was nie znają.
Zespół Shantel tworzy czterech panów. Nas jest tutaj do tego wywiadu wyjątkowo dwóch dzisiaj. Co możemy powiedzieć? Zespół istnieje od ponad czterech lat. Staramy się tworzyć i dawać z siebie wszystko i na scenie, i w studio, i w teledyskach, i wszędzie, gdzie tylko możemy. I tutaj też się staramy, mimo tego, że jest naprawdę głośno i kolejny zespół daje czadu, a publiczność naprawdę dzisiaj wymaga dużo, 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 dużo.
Jeszcze moje jedno pytanie. Czy Siewierz zdał egzamin w takim teście, czy nadaje się na miejsce festiwalowe?
E, no wydaje mi się, że tak, e, plac jest odpowiedni, publika odpowiednia, czyli za rok e, mamy nadzieję, że jeszcze więcej tych osób będzie więcej, będzie to może bardziej nagłośnione, e, może ktoś, ktoś jeszcze większy, fajniejszy pojawi się, będzie dobrze.
To prawda, my też na to liczymy. Ja bardzo dziękuję panowie za to spotkanie, a was zapraszam do tego, abyście lajkowali, udostępniali ten materiał, bo tylko u nas na wyłączność dzisiaj Shantel.